Chiński przywódca Xi Jinping przebywa w Europie.
Chiński przywódca Xi Jinping w Paryżu przy jednym stole
Est-ce que les interprètes sont là?
z prezydentem Francji Emmanuelem Macronem i przewodniczącą Komisji Europejskiej Ursulą von der Leyen. Do rozmów doszło kilka dni po wystąpieniu francuskiego przywódcy na Sorbonie, gdzie padły hasła konfrontacyjne względem Chin i Stanów Zjednoczonych i zarzut, że oba kraje przestały przestrzegać reguł handlowych, co daje im ogromny wpływ na kluczowe sektory.
Idea oddzielenia płatności od produkcji byłaby szkodliwa, a my mamy obowiązek zapewnić wszystkim równe warunki działania.
Ou de notre responsabilité à assurer des règles équitables.
Mówił dzisiaj Emmanuel Macron, gdy podnosił, że w handlu potrzebne są równe zasady dla wszystkich. Dla chińskiego przywódcy to pierwsza wizyta w Europie od 5 lat na trasie po Francji. Znalazły się jeszcze Serbia i Węgry.
Chiny postrzegają Europę jako priorytet swojej polityki zagranicznej i patrzą na swoje relacje z Unią Europejską ze strategicznej i długoterminowej perspektywy.
Przy okazji wizyty Xi Jinpinga w stronę prezydenta Francji padają zarzuty, że popełnia on błąd poprzez próbę silnego zaakcentowania stosunków dwustronnych z Chinami oraz odrębnego głosu Paryża na arenie międzynarodowej. Analitycy podnosili, że Pekin próbuje wykorzystać Francję do bagatelizowania swojego wsparcia dla rosyjskiej machiny wojennej. I być może dlatego z ust przewodniczącej Komisji Europejskiej padały słowa o roli Chin w budowaniu pokoju.
We count on China to use all its influence on Russia to end Russia's war of aggression against Ukraine.
Liczymy, że Chiny wykorzystają cały swój wpływ na Rosję, aby zakończyć agresywną wojnę Rosji przeciwko Ukrainie.
Chiński przywódca miał usłyszeć w Paryżu, że świat nie może wchłonąć nadwyżki w chińskiej produkcji. Przewodnicząca Komisji Europejskiej ostrzegała, że Europa nie zawaha się przed podjęciem trudnych decyzji, by chronić swoją gospodarkę i bezpieczeństwo.